Bo kurwa wszyscy kopią w jego nogi i się odbija, kurwa, i do bramki trafia.
No ale też popatrz na to z tej perspektywy, że kurwa...
A ty zauważ, a, ale słuchaj, a, zauwa- a zauważyłeś, jak Lewandowski ma piłkę, nie?
A wysłuchaj mnie, wysłuchaj mnie, dobra? No.
To on albo szybko oddaje, albo zaraz ją traci, bo on nic nie umie, kurwa. To jest kurwa, no a co?
<laughs>
No to jest dziad jebany, kurwa. No to jest dziad.
No nie no, ale no kurwa, przecież nie grałby w takich, w takim zespole jak...
E, jebany dziad, który dostaje pieniędzy od chuja, nie? I jest jebanym dziadem, kurwa. No, wszystko no na temat.
No ale coś jednak umie chyba, skoro jest tam, gdzie jest, nie?
Teraz, teraz słucham twojej wypowiedzi. No co? Słucham teraz twojej wypowiedzi. Raz, dwa, trzy, mów.
<laughs> Ty no, ale skoro yy, mówisz, że nic nie umie, nie?
Ale G T... Nie wiem, czy teraz do was mówię. Kurwa, po kolei, panowie, no. Dla każdego kolei przyjdzie. Ten pierdoli o C R S, ten B. Dobra, pierwszy mówi i, i drugi słucha, a trzeci później będzie gadał.
<laughs> Yy, no to słuchaj, jak kurwa, skoro mówisz, że nic nie umie, a jednak się chyba dostał tam, gdzie jest teraz, nie? W sensie, że jakoś musiał kurwa osiągnąć ten swój sukces. Rozumiesz, nie?
Rozumiem i od razu ci mówię tak o, nie? E.
No, no słucham, słucham.
Najgorzej właśnie się do, dostać do takiego klubu, nie? Yy, dużego, nie?
No.
Ale, ale jak już się dostaniesz, nie? Nie. To właśnie nic nie musisz umieć, kurwa, robić. Nie wiem, czy ty grałeś w piłkę nożną. Grałeś kiedyś w piłkę nożną? No i, i, i kurwa, jak, jak grasz, kurwa, z, ze składem, który jest grany, nie? To, kurwa, możesz sobie stać, kurwa, w jednym miejscu i tam ma być piłka dograna, a ty tylko, a ty tylko musisz ruch nogą, kurwa, zrobić. No to, no, no, no to pewnie w jakiejś A-klasie albo B-klasie grasz, a, albo, albo coś takiego grałeś, nie? Ja już mo... E. I jeszcze raz, jeszcze raz powiedz, bo, bo nie zrozumiem. Dobra, no, no dobrze, no to dobrze, kurwa. A czemu na przykład Lewandowski nie strzela tyle co w Bayernie, nie?
No to, no, no, no to pewnie w jakiejś A-klasie albo B klasie grasz, albo, albo coś takiego.
No bo nie ma z kim grać, kurwa.
No i o to chodzi właśnie. E, można być cienkim piłkarzem, ale jak ktoś y, y, ci dobrze piłkę, kurwa, wyłoży, no to...
Ja już mówię. E.
Nie, właśnie ty, ty, nie. Kolego, kolego, ale słuchaj, ale nie, bo pierdolisz głupoty.
Patrz, no nie, bo jest, jest yy, zmienność zdań, nie? Bo ty pierdolisz, że że kurwa, dobra, chuj tam co ty pierdolisz, bo zapomniałem. Wa- ważne jest to, nie, że patrz, jak przyszedł do Bayernu, nie? Stał się gwiazdą, nie? A wiesz dlaczego?
No ty, no ale w- kurwa, jeszcze przed Bayernem przecież kurwa napierdalał bramki.
Ale o właśnie, ale, ale patrz, kurwa, nie dasz dokończyć, no ja pierdolę, no.
No dokończ, dokończ, no.
No, no, no gra, gra kurwa w Bayernie, nie? No i w, w reprezentacji Polski tak nie zagra, dlatego że w Bayernie ma piłkarzy, którzy mu właśnie zagrają, kurwa, do nogi, do główki, do tego, nie? A na czym napastnik polega? Ale, czyli ten, ten, ten kurwa Lewandowski potrzebuje piłkarzy, którzy mu kurwa podadzą do nogi, podadzą tu, bo on sam, sam z siebie nic nie, nie umie zrobić. To dla, dla, a, a co umi kurwa? No przestań mi pierdolić takie głupoty. No co umi kurwa?
Siebie nic nie, nie umie zrobić.
Nic nie umi kurwa.
To
Potrzebuje piłkarzy, no dziad jebany jest i tyle no.
którzy mu kurwa
Podadzą do nogi, podadzą tu, bo on sam, sam z siebie nic nie, nie umie zrobić.
nie umie nic i jest wszystko. Jakby coś umiał, to a co umie kurwa?
To dla, dla, a czemu kurwa inni, in, inni napastnicy kurwa w innych ligach i tak dalej, to kurwa i kurwa i, i szybko i z wody i wszystko, a Lewandowski tu do, dostanie piłkę albo odda, albo straci.
No przestań mi.
Co robi? Ale e, ty jesteś jego wujkiem czy kim kurwa, że ty pierdolisz? No? Nie, nie, kolego, kolego, nie, bo źle pierdolisz.
Dobra, ale daj, daj mu powiedzieć, daj mu powiedzieć. Ale ty, my ciebie wysłuchaliśmy, więc daj mu powiedzieć.
No dobra, czek, czekaj chwilę, idę se po papierosa, czekaj chwilę. Z, zaraz, zaraz będę gadał. Idę se kurwa, bo się odpalę tylko i zaraz będę.
Czekamy, czekamy.
Jak będę tam znajdę, to jest sekunda, nie?
O kurwa, J P G.
Ty kurwa, ja pierdolę. Gościu, nie znam cię, nie? Ale głupoty pierdolisz.
You don't want to mute.
Nie no nie, co ty.
A grałeś kiedyś w piłkę? Pierdol mi takich rzeczy.
A ty grałeś?
Stream and
Ja?
No, no, no.
dziewięć lat kurwa napierdalałem w piłkę.
A na jakiej pozycji?
but
Po, środek pomocy.
through there.
A, no to taki wszechstronny jesteś.
Krychowiak, nie? Nie, Krychowiaka też nie lubię, bo to kurwa gwiazda jebana. I wywraca się na boisku, ręce podnosi podobnie do Lewandowskiego, nie?
O, panienka, panienka on jest.
Say.
Dla mnie najlepszy to jest Grosik i Zieliński, nie?
To... A, no, no spoko.
Ale kurwa, ty tak o Lewandowskim nie gadaj, człowieku. Ty jesteś jakąś rodziną jego, czy co?
Nie no, po prostu... Ja o nikim źle nie gadam, nie?
Co po prostu?
Przecież on jest kurwa ciotą, on w ogóle nie powinien grać w reprezentacji, no ja pierdolę, panowie. Kurwa, my się nie rozumiemy, widzę. Jeden z największych koncernów miedzi na świecie, ty kurwa, o ja pierdolę, jak ty takich rzeczy nie wiesz, to... A co ty skończyłeś, jaką szkołę skończyłeś?
Yy, filologię.
Filologię, ja pierdolę. To jest kurwa o ptakach, tak?
No, no.
To weź se papugę kup, kurwa. Jest to?
Ej, a ty grasz w jakieś gierki?
No.
Co grasz?
A w jakie?
Sapera, Mario i tanki. Napierdala. A co?
A, bo jakbyś w C S a grał, to byśmy se pograli.
Nie, żartuję.
No.
Żartuję, w, lo, w Lola gram tylko.
A jaką masz dywizję?
Pla, pla, Platinium niezasłużone.
Ktoś cię boostuje?
Nie. Sam doszłem. Ale yy, ale ci będę opowiadał, kurwa.
Nie.
Powinien mieć diamant w tej, kurwa, tej yy, tej kurwa sezonie, nie?
No, no.
Ale Rio, Rio to kurwa. Wiesz, wiesz o tym, nie?
No, no, no.
Jebać kurwa, jebać kurwa. Co tam? Ej, doszłeś do tego Lewandowskiego?
E, ale o czym z tym Lewandowskim?
E, dobra, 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 kurwa, robimy ten zakład?
Aha, ten, ten zakład.
No. Jak lewy strzeli bramkę, no z łatwo mnie strzeli, to ci stówę płacę.
Dobra, to ty mi płacisz tysiąc jak ten, jak strzeli, a ja ci daję stówę jak ten, jak nie strzeli.
Nie, ja ci płacę stówę.
Albo ty mi też dasz.
Ty chyba jesteś pierdolnięty, jak ty masz, chłopie, i kurs kurwa dziewięć złotych, chłopie, co ty pierdolisz? Jak strzeli lewy, to ci płacę stówę, a jak nie?
No to tak, jak strzeli, jak strzeli to stówę, a jak nie strzeli, to ty mi tysiąc.
A jak lewy nie strzeli, to mi tysiąc płacisz.
No dobra, to ty mi tysiąc jak nie strzeli, dobra, spoko.
No, to będzie pojebało.
<laughs> No dawaj, kurwa.
No słaby jesteś, gościu, bo się nie chce nawet...
No to się o tysiaka w dwie strony załóżcie, kurwa, albo o stówę.
Ty, a dobra, to...
E, ale ja ci mówię, kurwa, zakład normalny. No dobra, możemy się zamienić. Jak lewy wygra, to ty mi płacisz stówę, a jak nie, a znaczy wygra, jak strzeli, nie?
To nie, czekaj. To... To ja ci daję trzy tysiące. Ja ci daję trzy tysiące jak ten, jak strzeli.
No.
A jak nie strzeli, to ty mi dajesz trzysta.
Co?
No złotych, dlaczego?
Tysięcy?
Nie, nie, no złotych.
Chyba się pojebała, a skąd ja takie pieniądze będę? Mogę ci najwyżej dać dwadzieścia tysięcy. Jak nie strzeli lewy. Nie. Czekaj, jak, jak gramy, kurwa, bo ty już mi zamieszałeś, kurwa, zamieszałeś mi. O, duchy u mnie chodzą, kurwa, ty.
No mów, mów jak się ugotujemy, nie?
No co, no na PayPal mi wyślesz, co? Masz PayPala?
Jaki jest zakład, kurwa.
A, no, no że jak strzeli, no to dwie, dwadzieścia tysięcy.
Jeszcze raz.
Jak strzeli, to dwadzieścia tysięcy.
Jak strzeli, to ty mi płacisz, tak? A jak nie strzeli, to też ty mi płacisz?
Nie, nie, ty mi. Jak... Nie, nie, nie. Jak e, strzeli, to ty mi płacisz, a jak nie strzeli, to ja ci płacę.
Dobra, nie, to ja ci powiem tak o. Jak strzeli lewy, nie?
No.
I wygra Polska?
A to czemu wygra? No to strzelić miał po prostu.
Ale na chuj ty się odzywasz, czekaj chwilę. Jak strzeli lewy i wygra Polska, to stówkę zarobisz. Za friko.
Ale jak nie strzeli, to stracę, nie? I to dwadzieścia tysięcy.
Ale kurwa, no ja pierdolę, ty. No widać Białystok, kurwa, Suwałki, kurwa, ty. I, i ten, jest na Mazury, kurwa, ty.
Ten no, prezydenta mamy.
To prezydenta, kurwa, takiego i, i, i jak, jak Polski? Ten, co powiedział, że od chuja pieniędzy będziemy mieli, ale jak pójdzie do sądu,
Nie, no Kononowicz Krzysztof.
ten swetrze?
No, no, to prezydent jest przecież.
Nie znam gościa. Ja pierdolę, gościu, jak ty mnie wkurwiasz. Cały czas w chuja walisz.
Żartuję przecież, nie denerwuj się, mordeczko. Żartuję sobie przecież.
A przecież ja się nie denerwuję, człowieku. Ty mnie jeszcze zdenerwowanego nie widziałeś. Ja dzisiaj nie mam zamiaru się denerwować, kurwa.
Jajcowałem sobie, nie?
Mnie nie interesuje, chłopie.
Masnoni.
Co smoli? Smoli to, chłopie, to, to jest tyskie, tyskie jest i chuj.
<laughs> Tyskie ponad wszystkie.
Mm. Wiesz, jaki najlepszy browar jest?
No tyskie. Tyskie albo...
Nie. Ale czemu pierdoli głupoty?
Albo żywiec.
A czemu pierdoli głupoty?
Albo żywiec. Żywiec biały.
Nie. Dębowe. Dębowe to jest najlepsze piwo, kurwa, na świecie. No, może nie na świecie, ale w Polsce. Dębowe. Mocne, kurwa. Ja pierdolę.
W chuj moc.
Czek tu kapuchę. Kapustę muszę znaleźć, bo to jest, to jest człowiek, a nie to kurwa. Wy to, to jest takie kurwa popierdółki, kurwa. A, zgadzasz się? Nie, nie, kurwa, ty weź jeszcze mi kurwa tam pierdoli, tam o, o.
Co?
No to kurwa.
Ale na chuj się prujesz jak starego gacie.
I widzisz, i znowu pikasz, kurwa.
A ty, a ty znowu się obrażasz, bo my na żarty mówimy.
A bo ja taki... No.
No to chuj mam w dupę.
<laughs> No i widzisz, jak się obrażasz?
Ale czemu się obrażasz, no. Tak miło było.
Aj, chłopie, ile, ile ty masz lat?
No, dwadzieścia pięć.
No to mało.
Nie no, kurwa. cztery lata starszy jesteś, nie? cztery czy tam trzy? Nie pamiętam.
E, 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 gościu, starszy nie, nie zawsze, nie zawsze mądrzejszy, nie?
No ja sobie zdaję z tego sprawę.
Tak, tak jak nieraz gram w LoLa i ludzie do, mi mówią, kurwa, cztery osiem, o ho, ho. Ważny jest mózg, jak rozplanujesz całą grę.
Ale co, że rocznik cztery osiem, czy że wiek cztery osiem?
Ja, jaki jest rocznik?
Że rocznik, czy że wiek?
A to jest jeden chuj. Debilu. Znaczy, kurwa.
<laughs> Nie wyzywaj mnie, no, ej. Proszę cię.
Dobra, kurwa, bo ty o wieku. Wiesz ile ma...
Ale ty coś źle